Good job. Dobra. Pójdźmy górą. O Jezu, jakie złoto! To wirus nie wchodź w to. Dobrze, nie będę zatem. Dziękuję. A ja do piwni wrzucę. Chłopcu dostaje info, że jest undying i stoi przy totemie. Dobra. To Jezu. Ej, te surwy są złote, nie? O, XP też można dać emotkę. A co to za emotka? Ej, cisnę go w piwnie, nie? Bo oni tak się złoto wywalają na tej piwni. Co do Blighta grałem dzisiaj nim bez addonów na tym trybie i powiem ci, że jest giga różnica, jak się gra ciągle double speeda. No to teraz porównaj sobie, jak ja mam z placebo tabletem jeszcze, nie? Czy ty się serio sam ściągnąłeś, typie? Wicked? A, masz rację, Dark. Masz rację. Dobra, lecimy piwnie i siema. Dobra, i tak powinienem zdążyć. Ale mapa się trafiła świetna dla surwa. No ale jak oni nie potrafią z niej korzystać, no to tak jest, nie? Nope. Dobra, resetują się. Czy ktoś... O, o, o! Widzę kotecka. No to pójdę z tej strony. Siema. Druga osoba do piwni dołączy? Dobra.
Okej. Where is she? Brawo. Nancy Body Block, darmowy hit, każdy ranny. No każdy ranny, ale w sumie przydałby się kogoś w końcu wyeliminować, bo oni już tylko dwa geny do końca. Bill miał dwa haki. Mhm. Dobra, za tym ziomeczkiem. Spróbujmy tędy. Może się uda. Siema. Okej. Brawo. Ciekawe perki, hex bez hexa. <laughs> Dobra, pyk. Każdy miał po jednym, w tym Bill po dwa? Coś takiego. Pobieg na ciebie, co za minus 100 IQ. No po prostu nie patrzę za siebie. Czy ja widziałem kotecka? Ta. No Bill ma ostatni. Więc dobrze by było go pocisnąć. Nope. No ty tak serio, Bill, z tym t-bagiem? Coś ci się w główce nie pomieszało? Okej. No to syk. Bije emeryta. A skąd wiesz, może to jest rencista? Dobra. No to co, sprawdzimy geny. Tu chyba nikt nie kręci. A nie, słyszę gena. Jezu.
Renta nie dała mu wina, unlucky. <laughs> Dała, bo zmarł, co? Dobra, jak z tym genem? Bo oni tutaj hardo go próbują skręcić. Spoko. Oj, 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 oj. Ta co napalona na te flashlighty. Weź leż może sobie. Piwnica w kotłowni? No tak. Dobra, no to co, już tam lecimy. Dobra, mam go. Gdybyś nie miał mema addonów, to by był hit. Masz rację, Dark, no, masz rację. Znaczy meme addonów, meme addonu, bo tylko szary jest jak... Co jeden za jeden? Dark lubi na szybko, bo długo nie wytrzyma, co? Skull Merchant? No dobra, będzie Skull Merchant. No i siema.